Siemaneczko widzowie, witam was w dzisiejszym odcinku yy, Nielogiczne rzeczy w Brawl Stars Part dwa.
Part drugi i chyba ostatni.
No i na początku zacznijmy sobie od Draco. Yy, słuchajcie, wezmę sobie go z normalnym skinkiem. I słuchajcie, Draco jest totalnie nielogiczny. W sumie kilka, kilka, no w sumie dwie rzeczy o Draco są nielogiczne. Które zobaczycie.
Okej.
Weź sobie też Drago.
Okej.
Ja włączę jeszcze Infinity Ultra szybko.
Okej. No.
Yy, jeszcze to włączę. Yy, I ta rzecz może was bardzo zaskoczyć. I tutaj połączymy jeszcze yy, sekrety Brawl Starsa jeszcze z tym. Ok? Yy, no i Draco, umie udźwignąć zbroję i gitarę. A co jego smok? Jego smok jest silniejszy i to jest druga nielogiczna rzecz o Draco. Jego smok może udźwignąć go w zbroi, jeszcze jego gitarę, a gdy gra w starciu solo, to jeszcze parę cuby.
I jeszcze y, chcę dodać, że ten smok jest nadmuchiwany.
No, za chwilę wam pokażemy, tylko ktoś z nas musi wygrać albo przegrać. Mhm.
Pojedynek na dra... A jeszcze jest jeszcze silniejsza rzecz.
No, to za chwilę wam pokażemy. Chyba że ona jest tu gdzieś na mapie. Czekajcie, poszukajmy.
Nie, nie ma.
Nie ma, dobra.
Dobra, bo to się zamienia w P V P.
<laughs> Dobra, szybko musimy tutaj... Dobra, i dobra, wygrałeś. Ej ty, jaki Bóg, ja wziąłem gitarę. Właśnie, bo...
Jego smok jest silniejszy od jego właściciela, pomimo tego, że jest nadmuchiwany.
No, za chwilę wam pokażemy, że jest nadmuchiwany. Bo pewnie nie wierzycie swoim oczom.
Bo smok potrafi udźwignąć go, jego zbroję, jego gitarę i na starciu solo jego power cube.
No i teraz patrzcie na to.
Jeszcze jest nadmuchiwany.
Jego smok jest... Słuchajcie, zaczekajcie. Musicie chwilę poczekać. Widzicie? Widzicie to? Jego smok jest nadmuchiwany. Widzicie? Właśnie wam zaznaczam kółko, gdzie jest właśnie y, dziurka od pompowania. Dobra, ale druga nielogiczna rzecz to jest na solo tylko.
No. Musi być.
No to musimy być solo. Solo, solo. Digi, digi, down, digi, down, down, down.
A gdy... A co jeśli złą mapę wybrałeś? To się wytnie.
Y. Dobra, jest dobra mapa.
No.
Jest dobra mapa.
To będzie yy, dziwne. Obiecuję wam.
No. Zaczekajcie, tylko muszę to znaleźć na mapie.
Ja widzę.
No, ja widzę z bomby już pierwsze takie, takie coś. Widzicie tutaj czaszki, które mogę normalnie zniszczyć. Co nie?
No.
Za chwilę znajdziemy czaszek, których nie możemy zniszczyć. Zaczekajcie, tylko muszę sobie poszukać ich.
Ty tam mówisz, że gdzieś widziałeś to, nie?
No ja mam przy sobie, taki przy spawnie.
O, patrzcie na to! Te gości.
Są
Strzelamy, strzelamy, chodzimy, ultem, nic.
i się nie kruszą. One są silniejsze, najsilniejsze w całym Brawl Stars.
No, a to jest nielogiczne.
No, czaszki najsilniejsze w całym Brawl Stars.
Patrzcie na to, a na te czaszki patrzcie. Za chwilę już nie będzie. Bum, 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 bum.
Cza- I jeszcze te czaszki się nie kruszą pod ciężarem gracza.
Patrzcie. No. Tak, i co na dodatek te resztki z tych czaszek, ale też się nie niszczą pod ciężarem gracza.
No.
To jest zniszczone.
Tak.
A patrzcie na to, już mam jednego Power Cube'a, a ten smok dalej nie pęka, ani nic. Mam dwa i za chwilę będę miał trzeciego.
Ja mam... Ja mam pięć, to sobie dam smoka.
Smoczek, dobra. I sam Draco można że udźwignąć aż cztery Power Cube'y. Nawet więcej.
No.
Y, w ogóle jak ktoś nie widział, to wbiłem, to wrzuciłem nowy filmik, gdzie y,
Otwieram mega bula!
tak, mega skrzynkę otwieram i zobaczycie, co mi dropło, y, coś mega fajnego, mogę tyle, tyle powiedzieć. Coś superanckiego.
No.
Widzicie? Dobra, bo ktoś z nas musi to wygrać albo przegrać, dobra. Ja cię tutaj dojeżdżam. Dojeżdżam cię. Dojeżdżam cię. Dojeżdżam cię. Dojeżdżam cię. Ej, dobra, dojechałeś mnie. Ale słuchajcie, jeszcze jedna tajemnicza rzecz.
No.
I to jest o nowym zadymiarzu, który dos- do, dopiero wyjdzie. Clancy. On też jest, słuchajcie, nadmuchiwany. Widzicie jego ogon? Taki, to jest taka korbka. A no taką nawet wam mogę pokazać. Gdzie jest korbka jeszcze? Patrzcie, przy jego dupie. Pip! Jest korbka. A patrzcie na to, tu jest śruba przy jego buzi. Na jego buzi jest śruba, a on jest nadmuchiwany.
No.
Jakim cudem? Czy to jest logiczne? Nie.
Dobra, kto teraz?
No Doge, oczywiście, no. No Doge ma jeszcze też sekret.
Ja.
Patrzcie na to. Patrzcie na jego szyję. Korbka. On jest nadmuchiwany. Kolejny sekret. On jest nadmuchiwany. I jeszcze jedno fajny sekret. Teraz jeszcze nielogiczna rzecz. Pani R T. Czyli postaci, której nienawidzę.
Ulubiona postać Mikołaja!
Nie, ja jej nienawidzę, słuchajcie.
O, jest woda, idealnie.
No o, idealnie będzie woda, słuchajcie. Tylko tu na wodzie zobaczycie ten sekret.
Ja, ja też wziąłem R T, żeby to pokazać. Bo widzowie jeszcze nie wiedzą.
Mm.
Widzowie jeszcze nie wiedzą.
No. Szukamy wody, szukamy wody.
Widzowie jeszcze nie wiedzą. Tam na dole jest.
Słuchajcie, to jest mega... Na, na dole? Na dole mapy mówisz?
No, na dole. No.
Yy.
Ej, widzę, widzę, widzę.
O, patrzcie, patrzcie na to. Postawię sobie ulta i nie mogę przelatywać przez wodę.
A pomimo tego, że ta głowa lata.
No właśnie.
Hmm.
I bo, jeszcze jedno, jakim cudem nogi biją?
No.
Powiedzcie mi, jakim cudem? Dobra, mogę ci tylko powiedzieć nada.
Hmm.
Mm. W ogóle fajn, w ogóle jeszcze jedna jest nielogiczna rzecz o jeszcze jednym zadymiarzu. W sumie nielogiczna, nie nielogiczna, tylko sekretna.
Jak? Mm.
Gdzie jest nasz bazik? Tu jest nasz bazik. Weźmy sobie zwajrant zwyczajny. I widzicie? On ma białe oczy.
<laughs> On jest Herobrine'em, czy co?
<laughs> No, dosłownie.
No.
I w ogóle jeszcze jedno. Na tor- jego torpedzie jest I, X, X i kółko. To możecie zobaczyć bardzo łatwo.
No.
A Rufsowi jest, to jest coś śmiesznego. Na Rufsowi. Patrzcie na to, rusza mu się ogon, co nie? Na tym skinie, zobaczycie. Rusza mu się ogon. Na skinie rusza mu się ogon.
<laughs> Jak taka parówka.
<laughs> Dosłownie. Na złotym skinie nawet rusza mu się ogon. Na srebrnym rusza mu się ogon. Na wielkim morskim Rufsie
<laughs> Wielki.
rusza mu się ogon. Ale Rufs Jimmy nie ma ogona, więc nie ma jak nim ruszać, ale pewnie...
No bo on nie jest psem nawet, tylko chyba jakimś misiem.
No, ale pewnie gdyby miał nawet ogon, to by nim ruszał.
No.
Tak myślę. Ale słuchajcie, yy, bo wczoraj pomyliłem się z jedną rzeczą o kiełku, bo kieł, ale kiełek tak, i tak jest nielogiczny. To mogę wam powiedzieć i udowodnić. Yy, no bo to prawda, co mówił Lucjan w poprzednim odcinku, że on sobie sam wytrugowuje pociski. I teraz patrzcie na to, patrzcie na to. Yy, mamy ulta, co nie? Jakim cudem w takiej małej kulce mieści się taka ściana?
A to jest mała ściana, tylko pięć kratek. Pięciokratkowa ściana to jest.
No ale i tak w małej kuleczce taka duża ściana.
Jak mnie przyblokował.
Hmm, jeszcze, jeszcze on może, co jest fajnym gadżetem, zjadać krzaczki! Mniam, mniam, mniam. Czy krzaczki smakują mu? Jestem ciekawy, czy mu krzaczki.
No, no bo on jest tym, taką jakby kopułą.
No.
Więc on e, tworzy rośliny i zjada.
To jest mega sus. Chyba widać się te inkubatorze chodzący. Dobra.
Nie no, kiełka to ja akurat jestem lepszy, no. No jestem masterem kiełka, widzowie.
No.
Kto by chciał się ze mną zmierzyć jeden na jeden na kiełka, piszcie w komentarzu.
No. A kto by chciał, chciał się ze mną zmienić jeden na jeden na El Primo, czyli na tą Sigmę? Ja umiem grać na El Primo, się proszę.
No, dawaj kolejną nielogiczną rzecz lub sekret.
Yy, zaczekajcie, gdzie to zadymiarz jest? Hmm, no gdzie? No gdzie, no widzicie go? Bo ja nie. A właśnie, że go widzę!
Ciuchciąg.
Nielogiczna postać.
To jest ciuchciąg.
Tak, nielogiczna. A za chwilę wam pokażę, jakim to jest nielogiczna.
Ej, znowu wziąłem kiełka, nie wiem czemu. Ja mi się klikło tak.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Bez skina go jeszcze wziąć.
No, bez skina. Patrzcie na to, widzicie jego ciuchcię, jaka ona jest mała? A patrzcie, ile on może zmieścić tych gówien swoich.
Trzy.
Nie, bo może ich cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy.
Nie, on może bez Star Powera może najwięcej y, trzy.
Cztery.
Nie, bo ze Star Powerem on cztery ma. A jak nie ma Star Powera, to...
A gdzie on to wszystko mieści, powiedz mi, gdzie?
Nie wiem.
<laughs> Co, w czarnej D to mieści? Ej, dobra, bo ty mnie zaraz zdetonujesz tym.
Nie. No co no, jestem turboprosem na kiełku. Ej no, co ty tam rzucasz?
Dobra. Dobra. Ej, dobra, zabloko- zastunowałeś mnie. To jest sobie akurat plusik, że mnie zastunowałeś. Kurde, i mnie zablokował! W ogóle piszcie, czy chcecie obejrzeć yy, yy, w ogóle odcinek na kanale Lucjanka, gdzie yy, walczymy ze sobą.
No. Już we mnie rzucił idealnie tym supem.
Yy. Ech, no kurde, zablokowałeś mnie tutaj. Tutaj jestem zablokowany!
Kiełek!
Zablokowany! Zablokowany! <laughs> Kurde! Ej, to walka będzie trwała w nieskończoność, a my mamy film do nagrania. Dobra, ja, słuchajcie, widzimy się za chwilę, kiedy tutaj <laughs> ktoś wygrał, przegrał tą walkę. Yy, ogólnie yy, Lucjan wygrał, kurde.
No.
Słabo. Ale kolejna nielogiczna rzecz dotyczy, no, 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 niestety, no.
Kto to będzie?
Eevee. Niestety, bie...
Mamuśka.
Niestety biedna Eevee. A teraz wam nie chce mi się grać, więc pokażę wam tutaj arena treningowa. Yy, niby, niby takie bezbronne stworzenie, co nie?
No.
A skąd się biorą te jaja jej dzieci? Skąd no, skąd no?
Hmm.
No skąd się one biorą, powiedzcie mi. A teraz jeszcze pokażę wam na Infinity Ulcie, jak to wygląda.
No. Teraz sobie wezmę e, o, tego pana. O. A na Infinity Ulcie teraz
Yy, Sigma, pewnie. Pewnie Sigma. Pewnie Sigma.
będzie siema to jaka jubas.
Ej, dobra, na dwieście, na dwieście subskrypcji na kanale Lucjanka. Yy, on, on nagrywa sub, yy, piosenkę.
Na dwieście, nie wiem. I Q and A będzie też. O i...
I patrzcie, patrzcie ile jaj, patrzcie ile jaj, patrzcie ile jaj, patrzcie, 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 widzicie?
A patrzcie ile torped! Patrzcie ile torped.
Dobra, moje dzieci cię rozwalą, mówię ci. Moje dzieci cię rozwalą. <laughs>
Przecież to zadaje po czterysta obrażeń na sekundę.
Skąd ona bierze te wszystkie jaja, ja tego nie wiem.
Jajca.
<laughs>
Przecież to nawet dobiec do mnie nie umie, bo prędzej zginie.
Co ty powiedziałeś? Co ty powiedziałeś? Co ty powiedziałeś? Co ty mówisz? Co ty mówisz o moich dzieciach? To są moje dzieci. I moje dzieci cię pokonały.
No i chyba na odwrót. Jest ktoś jeszcze.
Dobra. Dobra, kolejna postać to jest, słuchajcie.
Na dół.
No.
Do góry.
Gdzie on jest?
Do góry.
Może go widzicie?
Oj.
Może.
Hmm.
A może nie. Może teraz go widzicie. No ja oczywiście, że go widzę! Nie pan Stu, pan Frankenstein!
<laughs> Nie, pan Stu. Oczywiście, że pan Stu.
Pan Frankenstein! Bo słuchajcie, to jest nielogiczne trochę. Bo patrzcie na to. On y, ma młota, co nie? On ma młota. Ale on ścian tym młotem nie rozwali. A co tam? A co tam? On woli sobie tego młota wsadzić, a ultem? A ultem to on oczywiście, że ściany rozwala.
Jesteś Stu.
Kurde, spamowałeś mnie. Dobra. Dobra. Da, da, ja. Ej, dobra, Fra Frank na Franka to był trudny pojedynek.
No. I teraz kto będzie?
Dobra, ej. Dobra, teraz będzie...
Pospolitus?
Tak. Dlaczego? Za chwilę zobaczycie. Za chwilę zobaczycie. Ta postać jest tak nielogiczna, że...
O, to ja wezmę przeciwieństwo tej postaci.
Yy, dobra, wiem kogo. Dosłownie wiem kogo.
Wziąłem przeciwieństwo tej postaci.
No, wiedziałem. Słuchajcie. Yy, Edgar nielogiczne jest to, że on przeładowywuje szalik.
A El Primo pięści.
No właśnie. <laughs> Ej, dobra, to będzie najlepszy pojedynek na świecie, mówię wam.
Patrzcie, jak mnie zastanował, a potem pokonał.
Lecz ja uciekam od niego, kolego.
Dobra, słuchajcie, na koniec, słuchajcie, ostateczna walka. Y.
A jeszcze um, jakiś parę nielogicznych rzeczy.
No tak, ale jeszcze jest jedna fajna, nielogiczna rzeczka. I w sumie ostatnia na dzisiaj.
No nie wiem, nie wiem.
No, ostatnia już niestety na dzisiaj. I to jest aż. Aż.
Trash.
Aż. W sumie to będzie przedostatnia, bo jeszcze jeden zadymiarz.
No dobra. Śmietnika chcesz?
Yy, zaczekajcie, teraz tak. Kurde, gadżetu sobie nie zmieniłem.
Dobra.
Yy, słuchajcie. Aż przeładowuję miotłę.
A jeszcze coś tam z gadżetem. Pojedynek szczurów. Szczur.
Yy.
To jest lepszym śmietnikiem.
Mhm. Oczywiście, że ty pokonałeś mnie. Dobra, słuchajcie, ostatni, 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 ostatni zadymiarz, ostatni.
A jeszcze nie, nie powiedziałeś o z gadżetem.
A, właśnie, z, z, on przez gadżet, on aż traci dwadzieścia pięć procent zdrowia i natychmiast zyskuje czterdzieści procent furii, ładunki na trzy mecz.
Samobójca.
No, dosłownie samobójca. Samobójca!
Wyobraźcie sobie trzy razy użyć tego gadżetu pod rząd.
Oj, to wtedy już się nie ma. Dobra, ale słuchajcie, ostatni zadymiarz. Pan Bulitto.
No.
I słuchajcie, musimy pójść na wodę.
Mm. I
I tam, gdzie są ściany.
jak pamiętacie grę z R T, on nie potrafił <laughs> przechodzić przez wodę.
A teraz zobaczycie pana Bulita. Na pewno...
No, podbiegnijmy do wody może.
Na... No, to będzie tak w sumie szybsze. Patrzcie na to. On w sumie... W sumie... Na razie wam nie pokażę... Na razie wam nie pokażę, o co mi chodzi z tym. I patrzcie na to, patrzcie na to! Ból przechodzi przez wodę. A jeszcze jedno! I rozwala głową yy, ściany. I tak, i tak można demolować mapę nieźle.
I patrzcie na to. I patrzcie na to, czekajcie, jeszcze chcecie... On tupie! <laughs> Ból tupie.
No.
Ej, co za świncz? Co za świńczobucz?
<laughs> No ty uciekinierze jeden.
<laughs> Będę ci uciekał parę lat.
Ty, da się zatrzymać bóla w ogóle. Patrzcie na to.
Mega bóle. Ale...
I zatrzymałem go. I zabity. Dobra, słuchajcie. To już, słuchajcie, prawie koniec, bo jeszcze ostateczna wojna.
Ostateczna wojna oczywiście musi być wygrana, a jak?
Na nieskończone ulty gramy?
Tak.
Okej, okej.
Gramy na nieskończone ulty i to będzie ostateczna wojna!
Okay.
Ostateczna, ale...
Ła!
Ale ja się zadymiarza zmienię w sumie.
Oj, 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 oj.
Ja się w sumie zadymiarza zmienię.
Ja się zastanawiam.
Ja się zmieniłem zadymiarza.
Czy byś, byś wziął tego samego?
Wzięliśmy tego samego. Ale <laughs> zobaczymy, kto to wygra.
Pamiętaj też, że kreweciarz ultem się leczy.
Bo znaczy, że w siebie wejdę i siebie nie ma.
A ty nie masz tego Star Powera, że masz tarczę przy ścianie.
Nie mam. Chlap, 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 chlap.
Ej, remis!
Ej, remis ty! Ej, dobra, słuchajcie, to było na, dzisiaj na tyle, słuchajcie, na razie, pa, pa, a ja idę montować.